Słuchajcie, jedenastego luty, bardzo ważna data, jeśli chodzi o kalendarz imprez e, I F B B, mianowicie debiuty, Hala Ludowa, Wrocław. Zaczynamy. E, zrobimy dla was kilka fajnych relacji, pokażemy, co się dzieje na stoiskach, zrobimy sobie taką objazdówkę, wepcham swój nos wszędzie, gdzie się da. E, spotkamy tutaj e, kilku fajnych zawodników, może wejdziemy na backstage, jak się uda, porobimy wywiady, a później puścimy to wszystko w sieć, żebyście mogli oglądnąć kolejną e, serię i kolejny odcinek Big Majk Chodzi. To już przed wami, do zobaczenia. Siemanko, nie trzeba nas przedstawiać, największe brzuchy w Polsce.
Witam. Naczelna betoniarka w Polsce.
Tak. Piotrek właśnie wciągnął brzuch, a tak naprawdę ma talię osy. Czemu?
dwa tysiące czternastego wciągam, zapomniałeś.
No właśnie, od dwa tysiące czternastego wciągamy, dobra. Postarajmy się, Piotrek, być raz poważni, dobra? Coś, co żeś ze sobą zrobił przez te ostatnie miesiące, bo os- ostatnimi czasy przywykłeś ludzi do tego, że jesteś grubasem.
E, tak, znaczy byłem puszysty, nazywajmy to profesjonalnie, natomiast trzeba było się w końcu pozbyć nadmiaru tkanki tłuszczowej, e, ponieważ zbliżają się zawody, no i przez ostatnie no tak trzy i pół miesiąca, trzy miesiące, no ta zmiana jak widać jest dość spora, e, szczególnie widać to po twarzy, wiadomo, no po sylwetce też, bo te mięśnie się zarysowały dość mocno. Natomiast no mówię, no tutaj dużo, dużo, dużo zawdzięczam Radkowi Słodkiewiczowi, który mi właśnie w tych przygotowaniach pomaga.
Wczoraj z Radkiem roznieśliśmy McFit, a takie, no, a takie pytanko, Pauli, Pauli się podoba twoja wersja, e, która? Na masie czy na, na redukcji?
Kocha mnie takiego i takiego, natomiast lepiej jak jestem docięty.
No, elegancko, no spełniony i zadowolony. Starty kiedy?
Pierwszy start za niespełna trzy tygodnie, to będzie Arnold Classic w Stanach Zjednoczonych, a później zobaczymy. No możliwe, że dwa tygodnie później Arnold Classic Australia.
Arnold Classic w Stanach Zjednoczonych. Się przypucował. Dobra, Piotr, no to stary, wszystkiego dobrego jak zawsze.
Nie, dziękuję.
Siema, Michu.
Siema, siema, siema Michu.
Wypoczęty?
No powiem ci ciężko, nie? Bo jestem tutaj praktycznie od czwartku, w piątek miałem event w Bodyzonie, bardzo fajny zresztą, wczoraj cały dzień tutaj. Codziennie rano treningi, no bo przecież mam cel jakiś tam sobie prywatny postawiłem, więc no muszę tą formę robić. Odwiedzam codziennie rano klub, w którym pracujesz zresztą, no i, i później stoję na targach, także, ale mimo zmęczenia takiego fizycznego, to psychicznie jestem naładowany, zresztą widzisz, co tu się dzieje, no kolejka cały czas.
Wiecie, ja mam to samo, widziałem, że rano robiłeś aeroby, tak, tak. W piórze. Oczy mamy lekko przekrwione, tak, ale, ale oczy nam się cieszą, tak, jesteśmy tutaj dla innych, tak. Ja też stałem, jak miałem dziewiętnaście dwadzieścia lat u kogoś po autograf, więc wiesz, szanuję, wiem, o co chodzi.
No słuchaj, ja do tej pory stoję, jak jest Cutler na FIBO czy Phil Heath, to też stoję w kolejce, zajarany jak gwizdek, no bo no wzoruję się gdzieś tam poniekąd na nich, nie? No i fajnie, że tutaj e, tyle osób chce stanąć do mnie w kolejce i sobie zrobić, wiesz, e, ze mną zdjęcie. To jest naprawdę takie budujące i pokazuje, że branża fitness Bardzo się rozrasta, idzie w dobrym kierunku i że gdzieś ta kulturystyka wkomponowuje się już teraz w sport, że sport to kulturystyka, a nie, że kulturystyka to jest coś takiego e, bardzo oderwanego od sportu, nie? I tylko dla określonej grupy ludzi. A chyba najlepszym dowodem na to, że to fajnie się rozwija, są te panie, które właśnie stoją na scenie bikini. Jest tak dużo zawodniczek, że jeszcze no nie było takiego, takiej frekwencji.
Wiesz co, ja też nie widziałem jeszcze tylu, tyle, ty, ty, takiej frekwencji i w ogóle cieszy, cieszy, cieszy mnie to, wiesz, że latka lecą, tak, a my cały czas mamy zajawkę, cały czas brniemy w tym i cały czas cieszymy się z tego jak małe dzieciaki.
Tak.
Ja sobie tego życzę, nie wiem jak ty.
Ja sobie życzę tylko zdrowia, bo powiem ci, że tam trochę mam problemu z plecami, ale sobie z nimi radzę. A no ciebie obserwuję, nie ukrywam, zresztą widzisz, że lajkuję ci zdjęcia na Instagramie, forma naprawdę strasznie dobra i, i, i chyba znalazłeś ten złoty środek na siebie. A wracając tutaj jakby do tematu no, całości y, i targów i tego wszystkiego, to ja jestem no jak zwykle pod wrażeniem, nie? Tego, jak organizatorzy już teraz podchodzą do sprawy, że nie jest to dobra, wynajmę salę, tak, tylko wynajmę salę i zrobię coś naprawdę fajnego dla ludzi, nie?
Tak, no i wiadomo, każdy znajdzie tutaj coś dla siebie, bo to e, jest takie wielo, wieloszablonowe, nie ma tylko kulturystyki, jest tam troszeczkę, można sobie sportów M M A liznąć, jest też fizjote, fi, fizjoterapia taka szeroko pojęta, więc to jest takie fajnie zaokrąglone, mi się to bardzo podoba.
Dokładnie.
No nic, Michu, dzięki i co? Życzę, życzę ci, żeby ci kciuk nie odpadł dzisiaj.
Ja również dziękuję. <laughs> Dzięki, tobie również. Hej.
Hej. Tomek Słodkiewicz, nie, nie trzeba generalnie wszystkim przedstawiać. Wczoraj zrobiliśmy dosyć mocny trening, pojedliśmy. Jak dzisiaj samopoczucie, Tomaszku?
Witam wszystkich serdecznie, oczywiście witam Cię, Big Majk. No słuchaj, no samopoczucie mega. Wiadomo, że wczoraj dobry trening, pojechaliśmy taką ekipą, że wydaje mi się, że ci ludzie, którzy byli na tej siłowni regularnymi e, klientami, nie ogarniali ogólnie, ile dzików było na siłowni. Podładowany, zadowolony, kolejny dzień się na targach, więc kolejna, wiesz, szansa przybicia piątek, porozmawiania ze swoimi fanami, więc zobaczenia siebie przede wszystkim na luzie, nie na tej scenie kulturystycznej, tylko jak zawsze się widzimy, więc świetnie.
Ja się też cieszę, bo zwykle mamy e, okazję, no nie wiem, obcować ze sobą i pogadać sobie, rozumiesz, tu Instagram, tam jakiś Facebooczek. A jak jest taka okazja jak dzisiaj, to naprawdę mi się bardzo cieszy, Micha, że mogę spotkać ciebie, twojego braciaka, wiesz, i wszystkich nam, nam, nam bliskich, tak, z tej, z tej branży, nie? A jeśli chodzi o wczorajszego McFita, to ja myślę, że ludzie tam wczoraj czeku zwariowali, no.
No, <laughs> zwariowali na bank, powiem ci. Ale to jest fajne, to jest właśnie to, co mówisz, że można się spotkać w luźnym gronie, pogadać, poplotkować, ponarzekać i tak dalej. Wiadomo, że specyficznymi ludźmi jesteśmy, jeżeli chodzi o nasze rygorystyczne czasami podejście do życia, ale tutaj widać, że tak naprawdę możemy robić normalne rzeczy, jak sam zresztą pamiętasz ostatnio ten trzy na trzy w starcie Tytanów, to było idealnym przykładem tego, że, że kulturyści mogą mieć e, mnóstwo różnych innych zajęć i mieć e, kupę z tego śmiechu.
No, bo my jesteśmy tacy trochę odklejeni, nie tylko siłka, tak, tylko raczej takie szersze horyzonty. Dobra, nie zamulajmy już o takich takich tematach, e, powiedzmy sobie, lekkich. Spytam się ciebie tak konkretnie, czy ty w tym roku w ogóle e, masz jakieś konkretne plany na starty?
Wiesz co, ma, mam konkretnie, chciałbym wystartować w Marbelli, znowu na Mister Olympia Amatorów. Chciałem powalczyć troszeczkę o lepszą lokatę, zobaczymy, czy się uda.
Tak naprawdę teraz głównie się skupiam na tym moim projekcie Learn to Train, bo tam zrzeszyłem troszeczkę ludzi sobie, więc będzie dużo nauki, dużo przygotowujemy takich szkoleń, gdzie, gdzie będzie Radek jeszcze z kilkoma osobami, ja tak samo, więc tutaj naprawdę takiego szkolenia jeszcze nie było i będzie w zakresie praktycznie od A do Z, jeżeli chodzi o kulturystykę i jedzenie i trening siłowy, więc wydaje mi się, że pod tym względem będzie naprawdę petarda.
To jest taka nowatorska bardzo rzecz w każdym bądź razie.
Tak, tak, dokładnie. E, chciałbym bardzo, e, tam rozmawiałem z jedną osobą, nawet nie chcę zdradzać z kim, ale e, mamy taki sam pomysł mniej więcej, żeby wystartować w Stanach we wrześniu. Tam jest taka jakby możliwość wystartowania w kilku imprezach po kolei, amatorów oczywiście. E, więc taka wycieczka, w zależności jak sponsor pomoże, więc fajnie by było, żeby sobie tutaj pojechać i troszeczkę zaciągnąć tego nowego doświadczenia, nie?
No to wiesz co? To ja mocno trzymam kciuki, żeby ten sponsor pomógł, bo to będzie naprawdę fajny trip, podejrzewam. Przyjemny z pożytecznym.
Dokładnie, dokładnie. Typowo, że skończymy prosto przed mister Olimpią, więc będziemy mogli też y, od razu zobaczyć sobie dobrą imprezę.
Dobra. Bardzo ci dziękuję, kolego. Pewnie się jeszcze złapiemy.
Dzięki.
No, trzymaj się. <laughs> One, two, one, two.
Mikrofon czeka.
Microphone check. Woli Waldemar Kasta, siemanko.
What's up, yo? Cześć, trener. Nie, nie będę tak mówił teraz, bo to wstyd, nie?
siedem jeden. W... No... Nie przyznawaj się.
Dla ciebie wstyd.
Chwilowo się nie przyznawaj.
Dobra, chwilowo się nie przyznaję.
<laughs> siedem jeden Wrocław Rules. Co tu tutaj dużo gadać?
To the bone.
Jest, jest reprezentant. Co tu robisz w ogóle, drogi kolego?
Eee, posłuchaj, no w, w sytuacji, w której za pierwszym razem e, m, odseparowałem się od wizji e, trenowania z tobą, czyli to było dwa lata temu. E, jak wiesz, straciłem sponsora, znalazłem nowego.
Rozumiem.
E, I stąd jesteśmy teraz w konkurencyjnych w ogóle obozach, że tak powiem, niejako.
Dobra, na razie. <laughs> Skoro jesteśmy, to by było na tyle, skoro jesteśmy w konkurencyjnych obozach.
To by było na tyle. Nie, słuchaj, słuchaj, nawiązując do nazwy, podobała mi się nazwa generalnie u konkurencji. Nie, żartuję. No, yy, prawda jest taka, że pracuję tu yy, i jestem głosem yy, Real Farm Nutrition i jestem człowiekiem, który dziś yy, w zasadzie spełnia taką samą funkcję jak ty na swoim stoisku, czyli oprócz yy, reprezentacyjnej yy, dajemy się po prostu przytulać i robić sobie fotografię, tak? Dlatego właśnie się nie ogoliłem generalnie, żeby wszyscy mieli zdjęcia.
Ja natomiast zrobiłem sobie e, przecudowną fryzurkę.
Nie, no ty musisz generalnie, to jest... Dobra jest.
Dobra jest, nie?
Dobra jest, a poza tym generalnie...
Co by, co by dzierlatki przychodziły i strzelały sobie piątki.
Na, na, mnie, na mnie to już stary musiałbym... Słuchaj, opowiem ci taką anegdotę. Kiedyś generalnie zaplecze od e, pomarańczowej alternatywy, w tym Wiesiek Cupała, którego jeden z operatorów bardzo dobrze zna. E, Wiesiek Cupała z pomarańczowej alternatywy powiedział do mnie generalnie, że przyszedł przypro, przy, przypromować swój najnowszy produkt. E, spytałem się, jak nazywa się jego zespół. Jego zespół nazywał się Perfumowane Ch**. Cytuję. W związku z tym zadałem pytanie generalnie, y, dlaczego nazwaliście się Perfumowane Ch**? No. I Wiesiek Cupała odpowiada, cytuję, ponieważ jest to już jedyna szansa, że polecą na nas jeszcze jakiś grupis. <laughs> W związku, w związku z tym, w związku z tym, jakby, jakby to powiedzieć, no ja już musiałbym się perfumować, żeby coś poleciało, nie wiesz co chodzi.
I zgadza się wszystko, no. No, no, czyli taki, takie preludium zrobiłeś i w sam raz zakończenie tematu.
I zakończenie już zrobiłem od razu.
Przepraszam, no przegiąłem, czy...
Nie, no broń Boże, jak, jak najbardziej.
Sytuacja jest taka, że po prostu znaczy, ty jeszcze możesz wyrywać to, towary z korzeniami, ja już tylko generalnie mogę po prostu, wiesz, mi już tylko panie pokazują na przykład generalnie, wiesz, tabliczkę i myślę sobie, okej, tam będzie numer telefonu, a tam jest tam trzydzieści razy przycisnąć, pięć razy uciskać, nie?
<laughs> W ten deseń. Dobra, Walczy, jak zawsze dużo śmiechu, jak zawsze dużo pozytywnej, po, pozytywnej energii.
Big up. Spotykamy się znowu tam, gdzie... Spotykamy się tam, gdzie zawsze. Jak już y, zaboli znowu siedemsetne zdjęcie.
Tak, tak. Nie będziemy, ale nie będziemy mówili gdzie.
E, ale oczywiście...
No.
Tak, ale oczywiście bardzo to lubimy, uśmiechamy się.
Tak, tak. I kleimy żółwika. No.
Cześć, brat.
I, i dziękuję.
Big up.
Tym razem trafiliśmy Martę. Przed chwilą rozmawialiśmy z Tomkiem. Chciałem się podpytać, Marta, ciebie o takie najprostsze rzeczy, typu plany startowe. Co w ogóle u ciebie słychać pod tym kątem?
Jeżeli chodzi o plany startowe, to wiosna. Pierwsze Mistrzostwa Polski, później może mamy dalsze plany, ale na razie nie będę zdradzać. Zobaczymy, jak forma i zdrowie mi dopisze. A teraz generalnie regeneracja, trochę pracowałam nad sylwetką przez ostatnie, przez jesień właściwie. No już jestem gotowa.
Kiedy idziemy na paintballa?
No, ja mam nadzieję, <laughs> mam nadzieję, że jak najszybciej i na ping-ponga. Ostatnio tutaj, nie?
Też, no. Bo ostatnio żeśmy byli razem na, na paintballu, tośmy na siebie polowali, jeden na drugiego, no. Do dzisiaj, do dzisiaj boli.
<laughs> No, boli na tyłku.
No, dobrze, a powiedz mi, jak targi, jak, drugi, jak drugi dzień?
Siniaki. Yy, fajnie, no dużo kurczę motywacji, dużo fajnych ludzi. Wczoraj dzień to tak naprawdę w ogóle nie wychodziliśmy ze stanowiska, bo było, e, był taki ścisk. Dzisiaj troszeczkę mniej, ale śledzę tam bacznie bikini. E, jak wyglądają zawody, jaki kanon będzie w tym sezonie panował, bo co sezon jest inny.
No i to jest właśnie bolączka bikini, że jednego dnia wybierają te bardziej docięte, a drugiego te bardziej soft. I trudno w ogóle się wstrzelić, no. No to co, Martucha, trzymam kciuki i kibicuję.
Dziękuję bardzo.
No.
Hej, piąteczka.
Piąteczka. Jak, jak dzisiaj samopoczucie?
Wspaniale.
To by było na tyle?
Tak.
<laughs> Nie, no ogólnie jesteście pierwszy raz na takich targach?
Tak. Tak.
Ja nie, byłam w zeszłym roku na F I W E w Warszawie.
Moim zdaniem, e, jeśli chodzi o uniformy i o prezencję, to nasze stoisko jest the best, bardzo ładnie wyglądacie i bardzo fajnie reprezentujecie firmę.
Dzięki. Zgadzamy się w stu procentach.
No. A przy okazji przejrzałem sobie profile i widziałem e, bardzo fajne foteczki, bardzo mi się to podoba. Uważam, że odpowiednie dziewczyny na odpowiednim miejscu. No.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
I mam nadzieję, że na następnych imprezach też będziemy razem. No.
No oczywiście.
Na to liczymy.
O, kolejne stoisko B D S, tak, dobrze brzmi i co? I tutaj reprezentant Bartosz Góran, kolega po podwójnym fachu, bo i kulturysta, i oczywiście tutaj menadżer, trener personalny, można powiedzieć to samo co ja. Także przyszliśmy sobie pogadać. Bartuś, plany startowe na ten rok?
No na pewno na wiosnę, w, na Malcie, a na jesień to się jeszcze zobaczy, co wyjdzie.
A na Malcie co dają?
Diamond Sub.
Jeszcze raz?
Diamond S A P.
Czyli to jest jakaś e, impreza, o której nie wiem.
Na pewno wiesz, tylko nie zaglądasz pewnie na I F B B.
No, co, coś w ten deseń. I to jest co, międzynarodówka jakaś grubo obsadzona taka?
Tak, no, no raczej, raczej na pewno tak, a że jest kategoria weteranów, więc, więc śmiało mogę sobie wystartować.
Tak, bo ta kategoria weteranów to jest takie kolejne okno jakby, e, kolejne drzwi, przez które można przejść i dalej się rozwijać i tam do, da, dalej walczyć, nie? Ty jesteś który rok w weteranach?
No, zaczynam być drugi rok, ale powiem ci, że często widzę, że ci weterani to mają po prostu tak ładnie dopracowane z biegiem czasu ten miesiąc, sam wiesz, to są lata pracy i one, one procentują właśnie e, tym fajnym wyglądem, tym takim gęstym mięśniem, coś, czego nie uzyskasz nawet e, ciężką pracą w krótkim okresie czasu.
Tak, tak. E, I z jednej strony bardzo mnie to motywuje, wiesz, bo jak widzę właśnie chłopaków po czterdziestce, którzy wyglądają jak milion dolarów na tej scenie, to jest to dla mnie duża motywacja, z tego tytułu, że mam trzydzieści jeden, to jeszcze długa droga mnie czeka, mam nadzieję, że będę w takiej formie, e, jak, jak będę w twoim wieku, jak ty.
A czyli zapomnij, że po pierwsze sporty sylwetkowe to jest taki bardzo długowieczny sport, tak? Wielu jest takich starszych ludzi, którzy, którzy z powodzeniem to uprawia. Z drugiej strony amatorsko to jest jeszcze lepiej, zdrowo dla nas, dużo cardio, a więc to też dobrze idzie zdrowa dieta. A po trzecie, no to jest takie troszeczkę jak konto w banku, wychodzą procenty. Wcześniej dobrze jadłeś, dobrze trenowałeś, dbałeś o siebie, więc w starszym wieku no nie masz takich problemów jak koledzy, którzy nic nie robią, tak? I dopiero przychodzą do nas z brzuszkami i ratuj pan, bo ja nie mogę wyjść z wanny.
Tak. I mam nadzieję, że tego wywiadu właśnie posłuchają młodzi adepci, którym bardzo często brakuje tej ogłady, tej pokory i tej cierpliwości do tego sportu, bo ten sport jest po prostu rozłożony na lata i tu trzeba być mądrym i dobrze kalkulować. Bardzo ci dziękuję, Bartuś, za rozmowę i pewnie widzimy się w piórze.
Dzięki.
Siemaneczko, Karol.
Cześć, Michał.
Tak, wczoraj troszeczkę, troszeczkęśmy poluzowali, pośmialiśmy się, pojedliśmy, potrenowaliśmy, dziki, dziki przejęły McFit.
Przejąłem martwi, troszeczkę potrenowaliśmy, później elegancko zjedliśmy, no przez to się nie wyspałem.
No.
Musiałem daleko iść do samochodu.
No stary, to wszystko, ja wiem, to wszystko przeze mnie.
<laughs>
Ja też mam dzisiaj dużo mniej prądu, ale energetycznie jakby tak, wiesz, yy, pod takim kątem, yy, że, że cieszę się, że tu jestem, jest tak samo jak wczoraj.
Fajnie, dużo ludzi, dużo zwiedzających i w końcu moje zawodniczki, które dzisiaj wychodzą, więc latam, biegam też, a ten backstage. No, zabiegany jestem od rana.
Kciuk ci jeszcze nie odpadł od fotek?
Jeszcze nie.
No.
Czasami mam problem, żeby przejść z punktu A do punktu B, bo, no, bo wszyscy chcą te zdjęcia. Fajnie, miło, bo no, robimy te zdjęcia, trzeba się uśmiechać, fajnie.
No bo jesteśmy tutaj dla fanów generalnie.
Oczywiście jesteśmy tu specjalnie dla was. Fajnie, że jesteście. Jedyna taka szansa tutaj właśnie na debiutach, na pucharze, na Mistrzostwach Polski, żeby spotkać wszystkich zawodników w jednym miejscu, więc fajnie.
Tak, ja o tym rozmawiałem z Tomkiem, że to jest właśnie takie przyjemne, że mamy e, okazję pogadać, poklepać się po plecach, a nie tylko, e, rozumiesz, na Facebooku coś napisać, no.
Oczywiście, a też jest yy, to, że wy Tu jesteście i wam się to podoba, to nam też się to bardzo podoba, żeby się z wami spotkać, żeby przybić pionę, zrobić fotkę i fajnie pogadać.
Dobrze. Pewnie następnym razem spotkamy się w ramach kolejnego eventu, może to będą Mistrzostwa Polski, a teraz dziękuję ci za wywiadzik i piąteczka.
Dziękuję.
No. Trzymaj się, Karolek. Wrocławska premiera, dosłownie w przenośni. Kto wie, ten wie, o co chodzi. A, a tak naprawdę e, premiera e, na tych targach dzisiaj, oto tego białeczka, firma activlab W P C osiemdziesiąt. Rewelacyjne smaki, banan, truskawka i wanilia. Standardowy koncentracik, e, którego smak, i tutaj taka mała ciekawostka, opr- opracowywała firma, która stricte zajmuje się e, produktami spożywczymi, które możecie kupić w półkach marketów, i ona się zajmowa-, zajmowała tutaj walorami smakowymi, e, jeśli chodzi o tą odżyweczkę, więc myślę, że to jest e, taki fajny, kuszący temat. Mało tego, jest też wersja bezsmakowa, jeżeli ktoś by chciał naprawdę lecieć bez żadnych barwników, bez żadnych wypełniaczy, jeżeli ktoś jest, nie wiem, hardkorowcem i szykuje się chociażby do zawodów. No i cóż, jesteśmy też na stoisku mojej ukochanej firmy, czyli activlab, zawsze spoko. Mamy piękne hostessy, mamy dużo próbek do rozdania, plakaciki, na których mogę się śmiało e, podpisać. Jest z nami Żaneta Ślężak, nasza mistrzyni, Kamil Kruszczyński, bawimy się dobrze. Czas nam mija e, bardzo szybko, e, jak nigdy e, wręcz. No i co? I oby tak dalej. Cześć Angela.
Cześć Majki.
Napięcie, napięcie już opadło?
E, tak, wiesz co, ja w ogóle nie byłam zdenerwowana, powiem ci szczerze. Nie, naprawdę. Może za pierwszym wejściem na scenę, a później już po kilku.
Wiesz co, ja cię, obser- ja cię obserwowałem też na tym, na fejsiku i widziałem, że tam pozowanko codziennie trenowałaś, tak?
No tak.
Także wy, wyszłaś na scenę przygotowana, ja widziałem twoją kategorię, bardzo mocno obsadzona była ta kategoria, bardzo mocno.
Naprawdę było mocno.
E, Moja, moja zawodniczka też tam startowała, ty byłaś która?
E, powiem ci szczerze, nie wiem. Nie widziałam jeszcze wyników, która, nie?
Ale do półfinału się dostałaś.
Do półfinału się dostałam, dokładnie.
Dobra, i mam teraz do ciebie takie pytanie, które sam sobie zadawałem parę lat temu, jak w debiutach brałem udział. Czy taki złapałaś głód startów?
E, głód czy bunt? Głód.
Głód, tak.
Tak, wiesz co, naprawdę na scenie czułam się bardzo dobrze i na pewno to nie będzie mój pierwszy, mój pierwszy debiut, y, mój pierwszy występ. Wiadomo, że o następnym zadecyduje Feniks, tak, bo on jest moim trenerem i... Ale na pewno nie zrezygnuję.
Fajnie, że masz taki uśmiech na twarzy, że wiesz, że, że widać, że pozytywnie się to na tobie odbiło i że nie byłaś tutaj za karę, bo niektóre zawodniczki, jak oglądałem, to naprawdę tak jakby to było trochę na siłę, a ty błyszczałaś na tej scenie.
Słuchaj, Michał, ja jestem szczęśliwa, powiem ci tak, ja bym miała sobie coś do zarzucenia, gdybym wiedziała, że na przykład podczas przygotowywań podjadałam, czy nie wiem, czy źle trenowałam, czy coś.
Rozumiem.
A ja nie mam sobie nic do zarzucenia, dlatego wiesz, wiem, że byłam przygotowana na sto procent i a wiadomo, że sędziowi, sędziowie nie są, wiesz, każdy patrzy na co innego, jeden spojrzy na urodę, drugi na pozowanie, trzeci na coś innego, tak?
I tyle. Mąż zadowolony?
Myślę, że tak, musisz go zapytać, słuchaj.
Na pewno zapytam. E, to jest to, bo ja też uważam, że jak ktoś nie podjadał, trzymał się w stu procentach planu, a był gorszy, to i tak jest wygranym, bo nie może mieć do siebie pretensji. Dobrze, Żanetka, to ja e, mam nadzieję, że zobaczę cię na Mistrzostwach Polski. Jezu, Żanetka jest tam, coraz cały czas się myli. Angela, no. Że zobaczę cię jeszcze na Mistrzostwach Polski.
Eee, myślę, że tak.
No. Dziękuję za wywiad.
Dziękuję również.
Siema, Michał.
Siema, Żaneta.
E, mi, miło cię poznać.
Mi ciebie również.
Dobrze wyglądasz.
Ty też, już powiedziałam ci zresztą to wczoraj.
Będzie coś z tego?
No jak myślisz?
Ja myślę, że będzie.
W końcu jesteśmy w jednym teamie, także wiesz.
Tak, tak. E, czyli w jednym teamie, jak to się mówi, e, wszystko zostaje w rodzinie.
Dokładnie.
Nikt nic nie musi wiedzieć, nawet twój chłopak, który siedzi za nami.
<laughs> Dokładnie tak.
Słuchaj, Żanetka, e, miałaś bardzo, bardzo intensywny okres startowy i ten okres startowy był e, bardzo obfitujący w dobre trofea. Coś, coś więcej nam o tym opowiedz.
Tak, no udało mi się nareszcie wygrać Puchar Polski i, i też kategorię Open. Czaiłam się na to dwa lata. W tamtym roku, znaczy w dwa tysiące piętnastym roku byłam siódma i jeszcze wcześniej byłam dziesiąta. No a w dwa tysiące szesnastym udało się w końcu sięgnąć po to najwyższe trofeum i to było dla mnie takim, takim bardzo pozytywnym uwiecznieniem tego jesiennego sezonu. No i oczywiście jeszcze udało mi się wygrać Arnolda w Azji. Też mój pierwszy międzynarodowy złoty medal. No i zajęłam też czwarte miejsce na Mistrzostwach Świata, także powtórzyłam wynik z poprzedniego roku.
Jak tak e, obserwuję twoją osobę e, i z tego co wiem, to jesteś wyznacznikiem kanonów w Polsce, jeśli chodzi o formę startową u bikiniar.
Bardzo mi miło, że i ty tak uważasz i, i, i osoby z branży, które się, które się znają na tym. Też ostatnio przeczytałam bardzo miłe słowa na swój temat w magazynie K I F, że jestem pretendentką do tytułu Mistrzyni Świata, także to też bardzo mobilizuje i daje takiego większego kopa do, do dalszej ciężkiej pracy.
Wiesz co, ja mam to samo w momencie, jak zdobyłem wicemistrzostwo świata i dużo osób powiedziało, stary, jak ty naprawdę dopracujesz formę, to naprawdę możesz e, pozamykać, brzydko mówiąc, niektórym osobom ryje, to to strasznie motywuje.
Dokładnie, dokładnie. Wiesz coś o tym. Zresztą ja też ci wczoraj powiedziałam, wyglądasz super i mam nadzieję, że sięgniesz, <laughs> sięgniesz po to najwyższe trofeum.
Dobra, chodź, idziemy. No, wiesz, wspierajmy się, kibicujmy sobie, no to jest bardzo ważne, a przy okazji, jak zawsze, bardzo miło się spotkać w naszym skromnym gronie e, Activlab Team, no i spędzić razem troszkę czasu, pośmiać się.
Tak. Dokładnie, dokładnie jestem tego samego zdania.
To nie będę z tobą przybijał, e, tak jak zresztą e, facetów, tylko zrobię sobie taką pedalską piątkę, o.
No to finish, finish dwudniowych targów, e, które odbyły się w Hali Ludowej we Wrocławiu. Debiuty dwa tysiące siedemnaście powoli e, się kończą, dobiegają końca. My już lekko na zwolnionym tempie, slow motion daje się we znaki, ale co, spędziliśmy tutaj mm, dwa dni w takiej e, zabawowo, śmiechowo, e, przyjemnej atmosferze, wiadomo, w składzie Activlabu poprzybija-, po-, poprzybijaliśmy dużo piątek, pogadaliśmy sobie z różnymi kolegami, koleżankami i cóż, powoli będziemy się zawijać, no.
Tak, fajnie, że, że zawody w Polsce się rozwijają mm, z roku na rok, targi też się rozwijają, e, są naprawdę całkiem spore. E, kilka lat temu jeszcze takich, takich targów w ogóle w Polsce nie było. Stoisko Activlabu też nam się rozrasta, e, team nam się rozrasta, e, mieliśmy mnóstwo próbek do rozdania nowego, nowego produktu W P C osiemdziesiąt, e, dawaliśmy e, rozrobione szejki do picia, słuchajcie, były fajne hostessy, z którymi można było porozmawiać i się uśmiechnąć, mieliśmy koszulki do rozdawania, szoty, także naprawdę i stoisko nam się fajnie rozwija, także następnym razem też musicie nas odwiedzić, bo na pewno będzie jeszcze lepiej.
No ja, ja e, zdobyłem bardzo dużo numerów telefonów od różnych hostes i innych pięknych, e, kobiet. Tutaj dałem je Kamilowi, ale jak Kamil dzwonił, to żadna nie chciała z nimi, z nim rozmawiać.
I napisały, że oddzwonią później.
Aha, no to czyli nie wzbudziłeś w nich żadnych emocji, musisz się poprawić.
Nie, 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 wszystko jest, jutro, jutro już mają dzwonić, na pewno, na bank, na bank. Zresztą lajkują mi zdjęcia na Instagramie.
Tak, bo dzisiaj generalnie like to równa się dobry humor i w ogóle fame i tak dalej. No, <laughs> wiadomo, musimy się trochę pośmiać, nie?
Michał, mam nadzieję, że polajkujesz moje kolejne zdjęcie, także
Oczywiście, oczywiście Kamil, możesz na mnie liczyć. Słuchajcie, żegnamy się. Relacja niedługo, niebawem na YouTubie. Big Majk chodzi. Kamil zrobił tutaj też swoją dobrą robotę. Wszystko przed wami. Trzymajcie się i do następnego. Piąteczka. E, Bym bym zapomniał o jednej bardzo istotnej rzeczy, mianowicie wiekopomna data przed nami, dwudziesty siódmy zero trzeci, czyli Światowy Dzień Naturala. Pamiętajcie o tym i w ten dzień, e, bądźcie z nami.
ja będę naturalnie cały czas. Cały, od teraz.
No ja, ja, o teraz ja oczywiście też w pełni naturalnie się do tego przyłączę. Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy i będę pilnował, żebyś jadł tylko czyste jedzenie.